Nagrywam. Siemano widzowie, dzisiaj będziemy grać w Minecrafta. Ogólnie dzisiaj możemy, nie wiem. Ogólnie będzie grał ze mną mój kuzyn. Możesz się przedstawić.
Siema.
No więc gramy w Minecrafta i nie wiem, możemy się potepać do ludzi. No i co? No i tepamy się do ludzi w dzisiejszym odcinku. To więc tepamy się do ludzi i będziemy niestety, ale chyba zabijali kogoś dzisiaj, ale nie wiem, czy to wy możecie być, ale no, dla widzów zrobimy wszystko. To tepamy, dawaj do Kubix. K-U-B-X. Kubix 9999. Dawaj, tepaj do niego. Tepnęłaś?
Nie mam itemów.
Tak?
Nie mam itemów.
A przecież no, już czekaj. Tepaj. Tepaj. Też?
No nie mam itemów.
A no to ja ci dam jakieś.
Tepam.
A może być bez klaty Mikołaja?
Może być.
Czekaj, bo mnie zaakceptował casting. To będzie normalna. Tepaj.
Daj mi łuk.
Jakby coś, to administracja, proszę, oddajcie nam backupa, bo nie dostaliśmy itemków, jak to ten padł.
Daj.
Więc dajcie nam backupa. Nie mam itemków przez was. Masz koronę. Koronka jest dla rozdawania. Musicie napisać w komentarzu swój nick i no, wszystko. To wam rozdamy koronkę. Ale przynajmniej musi
I, a masz jeszcze jakieś koksy?
Koksy Tacho. Więc dzisiaj będziemy grali w Minecraft w końcu. Mam tylko jabłka, ale... Dobra, masz wampirze i zwykłe. A,
Super, super koks.
Nie, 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 czekaj, czekaj, jeszcze gdzieś miałem. Dobra, nie miałem. Ale mogę ci dać parę boli.
Masz 30 moich. Więc możemy też zrobić losowanie na Excalibur. 58%. Ogarniemy. Ale musicie zostawić subskrypcję i obserwujący, bo leci to na TikToka i na YouTube'a. Mój YouTube to jest sagimagi47 zwykle.
Zaraz przyjdę, idę z panem.
Czemu? Dobra. Czyli musimy bez kolegi chwilę. To napisz mi na Discordzie czemu. Limit?
Co?
Limit?
Panik?
Limit! Czy?
Co limit? Nie.
To dawaj, no dawaj tepamy się do Kuby.
Po Elkę poczekaj. I fajerwerki se dropię.
Możemy też zrobić losowanie na Budda, ale pamiętajcie, musicie zostawić serduszko obserwujących i komentarz swoim nickiem. Ja wam dam wtedy. I dodawajcie mnie na Discorda, mój nick sagimagi47. Albo napiszę wam po prostu. No i macie tu mojego Discorda. Na czacie piszę. To jest mój Discord. Więc możecie, nie wiem, na odcinku sobie po prostu przepisać mojego Discorda. Dodaję wszystkich. Wszystko mam. Wszystko jest tam. Więc dodaję wszystkich, którzy mnie dodadzą. A mogę zrobić jeszcze live'a, ale musicie mi w tym pomóc. Musicie mi dać obserwującego. To będę już robił live'y z UniMC. Czajcie? UniMC. Live'y będę robił. I dostanę twórcę. No i coś tam się zrobi. Ale będę miał twórcę. Więc pomóżcie mi i dajcie mi obserwującego i coś tam. Spocony agent. Już tepamy, czy jeszcze nie? Spocony agent. Halo?
Co?
Tepasz już?
Zara.
Tepniemy do tego.
To nie wiem. Chcecie takiego glitcha? Tylko nie wiem.
Tepnąłem.
Ono? Dawaj te pamy do... Jeszcze nie wiem.
I Sagimagi, tepnij mnie i daj mi jedną nieskończoną perłę, bo ja nie mam.
Perła?
No.
Perła?
Tak.
Masz. Jedną nieskończoną perłę. Ogólnie ja nie mogę ich mieć, bo one się bagują czasami. Więc mogę tylko mieć wszystko jednego. Jedną fajerwerkę.
Ej, ta nieskończona perła ma cooldown. To słabo.
No właśnie, nie wiem czemu. Znaczy, no, żeby ludzie nie orali po prostu, jeszcze nie rzucali po prostu kogoś. A patrz, na ile hitów cię mam? Ołówek. Kosa. Budda. Raz. Raz.
Pół paska, nie, pół paska mi bierze na hita.
Raz. A teraz? Ile masz?
Na pół paska.
Teraz? Bo już nie biję.
Pół serca.
Ja mam pytanie, czy
Zjadłem.
A ile ci hita tak normalnym hitem? Ile masz serc? Ile masz serc?
Teraz? 30, bo z jeden koksa. Ale tepamy się.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Zniszczysz mi seta! Zniszczył seta!
Ale nie ruszaj się, bo Olek zjedz koksa.
Ty debilu!
A sorry! Tepaj! Oddam ci.
Dobra, napiszę ci coś na DC.
No. A to widać? Czekaj. Nie, nie widać. Dobra, pisz. Czemu?
Tepnij.
No to sy. No to ten syno. Będę mówił na ciebie na przykład, nie wiem. Dobra, no to tepam. Spocony.
Ja? Ja kiedyś miałem nick spocony, teraz mam Falcon 182.
Ale nie będę na ciebie mówił jakiś Falcon debil. Na Discordzie będę mówił.
Daj tu.
Dawaj tepamy do Bartolex. Olek,
Nie mam łaskawieńca, czego nie rozumiesz?
tepaj! Tepaj, debilu.
Ja byłem 8.
To jest nieprzeznaczone dla dzieci. Nie mogą oglądać tego dzieci, które maks mają 10 lat. Czasami może się zdarzyć takie coś przekleństwo. Debil. Więc jak będzie jakieś przekleństwo, to no, wyłączcie. No masz to kurwa. Nienawidzę, coś zniknie. Masz. Tepaj to nie ja Sigma. To ja Sigma. To dawaj tepaj do tego typa.
Ej, zobacz, co napisałem ci na DC.
Debilu, co mi chcesz pisać?
O.
Nie dostanę. Na YouTube jest dużo przekleństw. Trudno. To tepaj do tego, to ja Sigma.
Sigma S9?
Ta. Tepaj do niego. Tepnąłem. Tepnąłeś? Tepnąłem.
Tepnąłem.
Zaakceptował?
Tak.
Ja też, dobra. Łapię cię w Budę. Buda, jesteśmy. Tu się traci itemy. Masz Budę? Gdzie on jest?
No.
Nie, bo on jest w Budzie. To jest. Gdzie on?
Zabiłeś go!
A.
Unimc, weźcie mi dajcie twórcę, bo jak ogląda to administrator, to wie, co robi. Wie, co robi. Dobra. Dobra, już ten. Tepamy się do... Tepamy się do tego typa. Tepaj się do niego.
Do którego?
Wiesz do którego? Do ja jego. Zepsułem. Nie, zepsułem tego. Streamka. O, już naprawiłem. Dobra. Dobra. Już chyba widzicie wszystko. Dobra, Olek, ile ci walnę? Ile masz serc?
Zginę! Zginę!
Ile masz serc?
5.
Ej, banujcie tego Falcon 182, bo na cheatach jest.
Idę odłożyć ciasto. Za chwilę przyjdę.
Nie no, żartuję. Żartuję. Nie jestem cheater. Jakby coś, to... Widzowie, ja na chwilę idę, nie śmiejcie się. Dobra, jestem. Widzowie, idziemy poszukać jakichś typów. A jak chcecie do klanu, to jakiś stworzę. Klan. A. Klan. Już.
Stwórz. Stwórz, plan, stwórz. Aha. Czyli tak. 1, 2, 3, 4. Mama, stworzyłem klan. Jak chcecie, to wbijajcie. Falcon. Lubię niszczyć spawna. Niszczymy spawna. Słuchaj.